Hej, cześć, siemano wam wszystkim, ja jestem Amok i witajcie w kolejnym openingu zdrapek, które widzicie właśnie przede mną. I dzisiaj taki trochę spóźniony opening, ponieważ pod poprzednim dobiliście tyle łapek w górę, że byłem w szoku, aż mi pieniądze z konta uciekły. No i po prostu pieniądze same powiedziały mi, że no czas kupić zdrapki. I oto się właśnie stało. Mam takie zdrapki, teraz właśnie szukam jakiegoś hajsa, żeby zdrapać je. Ja tutaj mam taki worek z hajsów z wypłaty z YouTube'a, no wiecie, musiałem pójść do bankomatu i tam mi sypnęło jakieś groszaki. O, właśnie, hajs z YouTube'a, widzicie? Tyle. Tyle, nie będę wam fokusa tam jakoś zmieniał, czy w tym coś tam rodzaju. I dzisiaj mamy tak, no trochę na bajerancko, nie? Tak trochę rozpierdzielane. Mam nadzieję, że fokus jest git, bo ja tego nie widzę, bo ten mój monitor tak łapie, że no nie wiem, czy to jest fokus, czy to nie jest fokus. Mam jakiś tam podglądzik mały tutaj na górze, prawda? Ale no dupa blada czekolada, jak to będzie złe. I mam takie oświetlenie z dupy, ponieważ jest późno. Jest 23, znaczy już 00. Ja właśnie w tym momencie, co ten, to za 5 godzin muszę wstać i jadę do Warszawy na Orange Widow Fist. No, taki trochę, no, dobra, co ja tam gadam. No, i dzisiaj taki trochę podekscytowany tym, że tak jakby, no może coś wygramy, nie? Ale dzisiaj tak z dupy, bo dostałem te zdrapki i nie mogłem sobie ich wybrać, tylko dostałem te zdrapki tak z dupy od pana, pan po prostu dał mi tak, wiecie, tak, no poproszę 3 zodiaki, no i on mi kurwa tak dał. I to trochę chujnia blada, no, bo tak się nie powinno robić, nie? O, jak przesunąłem wszystko, dobra. To ja sobie je odsunę i zaczniemy sobie od tych takich najmniejszych, nie? Ja sobie tak zacznę od tych najmniejszych. Może tego kocham cię. I wy tam się schowajcie, macie w kadrze nie być, nie? O, dobra. Mamy kocham cię. Ja sobie już tak przybliżę totalnie, nie? Sorry za to tak, że to takie ciemne. Ale no po prostu inaczej zrobić nie mogę. Trochę podsunę ten mikrofon, bo wiecie, musi być taki podsunięty. No i ścieramy sobie. Czy tutaj się coś trafi, nie? O, czekajcie, bo ja nie czytałem. Zdrap pole gry, znajdź. Mamy różę znaleźć, tak? I wygramy to, co jest przypisane do niej, nie? To na razie po róży to nie widzę. Zaraz zobaczymy. O, łuk. Ej, róży nie ma. Myśmy wygrali 2 złote, ale tu róży nie ma. Niestety, to jest taka przejebana... Znaczy, tych słów nie będę używał, ale dziękuję wam za te 450 łapek w górę. Nie chcę mi się teraz tego sprawdzać, wybaczcie, ale no naprawdę było masa łapek w górę i mnie to szokowało, nie? Mnie to szokowało, bo no nie spodziewałem się takiej ilości.
Nie spodziewałem się... O, tu już było zdrapane, to pan mi tu zdrapał, nie? To ja powinienem to zwrócić. Dobra, zdrapmy sobie pierw twoją liczbę. Zobaczcie, że tak w kadrze może nie będzie, nie? O, dobra, tak może być, nie? Ja to spróbuję fokusem się pobawić. O, dobrze. No i teraz mamy tak, twoja liczba 2. Czy w pierwszej grze jest dwójka? Nie. Jest trójeczka i wygrała 20 tysięcy. Trochę ciulnia, bo tu jest szóstka, jedynka. 80 zł? Czy 30? 30 zł, Boże. Tu jest dziewiątka, piątka i czwórka. I dupa, jakby tu była dwójka, to byśmy wygrali. Tam wygralibyśmy 500 zł, ale nie wygraliśmy. I kolejna zdrapka leci do przegranych, nie? Muszę znowu sprzątnąć to, bo dupa będzie. Ja tutaj co chwilę będę lukał, czy to mi się wszystko ładnie tam kręci, nagrywa itp. Bo nie chcę po prostu jakoś tam, wiecie, nie chcę tego zwalić, że później nagram i no nie będę wiedział, czy się nagrało i wszystko pójdzie na marne, nie? Dobra, mamy wygraną 500 zł. A dupa będzie blada, mamy znaleźć słonia, nie? Pewnie gówno znajdę, nie jakiegoś słonia, bo... No, tak myślałem. Ślimak, królik i kurczak. I motyl. To, co nam szczęścia nie przyniesie. Nam szczęścia nie przyniosło. Lecimy następne. Te najdroższe sobie zostawiamy na koniec. Kolejny wabank. Dziś taki szybki opening będzie. Pod tym openingiem chcę widzieć, nie wiem, 500 łapek w górę i wrzucam kolejny, nie? Bo to też... O, wygrałem złotówkę. Fajnie. Pierwsza wygrana dzisiaj, nie? A czy wygrane sumują się? Może będzie dalej coś. Dziewiątka, jedynka i ósemka. No, ta ósemka mogłaby się cofnąć z tą jedynką, to byśmy wygrali 30 zł, nie? Ale przynajmniej jedna wygrana. Dobra, ja sobie odłożę to wygranych, to przynajmniej zwrócę do pana i powiem panu, że mi dał takie zdrapki, że praktycznie nic tu nie wygrałem, nie? No, to ja sobie może najpierw zdrapię. Zobaczcie, że tak dzisiaj z dupy noc jest, a ja niedługo się zbieram do Warszawy. No ale muszę to nagrać, bo chcę wam tu wrzucić jeszcze materiał. Pewnie jak to oglądacie, to albo wróciliście z Orange Video Fest, albo ja wróciłem. Znaczy ja w sumie jestem na nim teraz, bo to jest już w tym dniu, bo to dzisiaj jest. No, ja jestem pewnie na tym Orange Video Fest i tu jest dupa, nie? Nawet te 2 złote mogłoby się zwrócić. Dupa. Tam wygrałem złotówkę, to się jedna zdrapka zwróciła, ale niestety nie mamy takiego szczęścia. Dobra. I teraz już mamy te zdrapki Zodiak. Co tu trzeba zdrapać? Co tu trzeba zdrapać? Co tu jest zdrapywalne? Zdrap, bonus. Znajdź lwa. Aha, taki znaczek. I to się zdrapuje jeszcze pod spodem. Na kolumnę 3 takie same kwoty oznaczają wygraną. Dobra. To ja sobie to zdrapię. I tutaj jest 100 tysięcy. O, jest kolejne 100 tysięcy, nie?
Czy ja wygram 10 zł? Boże, ja się przestraszyłem, że wygrałem 100 tysięcy, a to jest 10 tysięcy. No taki troll, nie? Taki troll. Ale dupa. Bonus. Ja sobie tu lwa, nie? A, waga. Waga, dupa. Dupa, waga. To się muszę zważyć, bo to mi daje taki znak, wiecie, że waga, nie? Wy tam tak nie widzicie. O, widzicie teraz? Jest 100 tysięcy, 100 tysięcy i 10 tysięcy. I to taki troll był, nie? Taki, że no, że chciał nas trollować, że wygraliśmy tam 100 tysięcy. Jakbym wygrał 100 tysięcy, to nie jechałbym na Orange Video Fest, ale no, zobaczymy, co tutaj będzie. Tutaj trzeba wygrywać, a, symbole wygrywające i tutaj trzeba, to jest taki sam, który wygrywający symboli, wygrać przypisaną do niego kwotę. Dobra, wygrywające symbole są tutaj, tak? To podróż. Jakieś usta. Ja tu zdrapuję. Dobra. Jakiś samolot i usta są wygrywającym symbolem, tak? To sprawdźmy, czy to się nam zwróci. To 5 zł się już wytarło, nie? Już, kurde, nie chcę ścierać. Takie dobre. Dupa chyba. Nic nie wygraliśmy. Jakieś pechowe te zdrapki teraz. Nawet, widzicie, nawet ta palma to trochę z podróżą mi się kojarzy, więc tak jakbym wygrał, nie? Ale nie wygrałem, bo tu nic nie ma. Bah. Dobra. Teraz znowu bierzemy sobie tego zodiaka, bo mam takiego, jaki rozpierdziel jest na tym stole. Jak normalnie w TVN-ie, nie? Tak jak w TVN-ie. Dobra, najpierw zdrapmy sobie ten bonus. Może mam znaleźć M-kę. A nie, znalazłem strzelca, a i tak bym wygrał tylko 5 zł. Dobra, zdrapmy te kolumny. Proszę, ja chcę wygrać 10 zł. No, już widzę. Ja to rozpoznam łatwo, czy wygrałem, czy przegrałem, bo jest DR, prawda? A to jak są takie trzy takie same, to czasem tam się trafi, wpadnie fajnie. Czy... Nie, myślałem, że wygrałem 2 zł, a to dupa, nie? A to nic nie wygrałem. Bo to jest 4, nie? A 4, 2, 2 i 20. Dupa blada. Jeszcze nam zostały dwie zdrapki, to może sobie najpierw polecimy znowu z tymi dwoma sercami. Ja to wezmę tam. Okej, luka. Lukam co chwilę na ten aparat, czy to się wszystko ładnie... Co ty mi tu zdrapko robisz? Czy to się wszystko ładnie nagrywa? Znowu ta podróż. I znowu te usta, nie? A nie, teraz jakiś list. Piątka mi się, dwójka mi się starła, muszę sobie wziąć kartę, nie? I się ostatnio nauczyłem mówić nie. To ja sobie... O kurde, w tym się lepiej ściera. Nie bójcie się, tu nie jest moja karta. Moja karta do bankomatu, więc spokojnie numerów nie spiszecie, nie? Dobra, ja sobie to zetrę.
Ej, szybciej się ściera. Patrzcie, jak to schodzi, nie? I czy coś wygraliśmy? Nie mam... Nie, nie wygraliśmy. Dupa. Nie wygraliśmy. Nie wygraliśmy, nic nie wygraliśmy. Patrzcie, to nawet nie ma żadnych wygranych. Jakaś truskawka, jakieś usta, które były w poprzednim, ale nie trafiły się tutaj, nie? Dobra, mamy ostatnią zdrapkę. I tak mówię cicho, bo jak już wspomniałem, jest godzina taka wieczorna, a ja nie chcę się tam jakoś bardziej będzie drzeć. Uderzyłem w aparat, ale pewnie to nic jakoś tam nie wpłynęło. I dobra. Zapojemy sobie bonus. Mam znaleźć bliźnięta. I znalazłem wodnika, nie? To pewnie nic nie wygram. Jakby było 20 zł, to byśmy wygrali 20 zł. Jakby było 5 zł, to byśmy wygrali 5 zł. Ale nic się nam nie zwróciło. Jedyna zdrapka, która się nam zwróciła, to ta. I dupa. Bo wydałem 15, a zwróciła mi się złotówka. I to był zły, zły, zły pomysł, żeby wydawać na te zdrapki, ale robię to specjalnie dla was, nie? Robić to się dla was, wy to lubicie oglądać, ale mam jebane spodnie, nie wiem, jak ja pojadę na ten Orange Video Fest, ale no nie wiem, dobra. Ja mam nadzieję, że wam się podobało. Ja te zdrapki wszystkie tutaj położę, nie? Takie te przegrane. Ja to jeszcze przejrzę, bo ja jestem taki, no trochę zaspany i nie ogarniam, czy to jest coś wygrało, czy nie przegrało. Tak trochę leży tutaj. Ja to trochę o ten tego C. O jebany stół widzicie tutaj? Niech spada. Bo ja chcę mieć czysty stół. I jedno... Dobra, nie, bo mi się pomiesza. No. Ja chcę widzieć pod tym materiałem 500 łapek w górę. Jak wbijecie 500 łapek, może dacie radę 600. Jakby było 600, to by było zajebiście. Nie wiem. Wyślijcie komuś znajomemu, znajomej, komu chcecie, nie? Nawet dziewczynie, babci, siostrze. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, możecie nawet nienarodzonemu dziecku, które się dopiero, no, chce narodzić albo planujecie, nie? To możecie mu też wysłać. Tak, to było dziwne. Dobra, ja się z wami żegnam. Wybaczcie, że jestem taki lekko zamulony, ale no, pamiętajcie o łapce w górę, pamiętajcie o udostępnieniu, pamiętajcie o komentarzu. Najlepiej w komentarzu jakimś pozytywnym, który mi na przykład powie, kupuj więcej tych i tych drapek. Oczywiście jak będziecie robić reflinki, nie? Ja was tam nie zmuszam, ale reflinki są spoko i reflinków mogę sobie później lecieć w te kulki, nie? W te zdrapki. I to jest fajna zabawa, ale no, to jest trochę hazard. Pamiętajcie, że to jest hazard, więc jeżeli chcecie kupić, to najlepiej spytajcie się rodzica, jeżeli jesteście niepełnoletni. No. No i to by było na tyle. Jeżeli wam się podobało, pamiętajcie o łapce w górę. Powtarzam to już kolejny raz, ale no to już będzie ostatnie takie pożegnanie. I do zobaczenia w kolejnym zdrapowaniu. Wybaczcie, że nie było aż tak długo tego, ale po prostu no money and no zdrapki, nie? No dobra, to by było na tyle. Na razie, cześć i do kolejnego zdrapywanka. Yo!